Przystawiali pistolety do głowy w ramach zabawy. Żeby w ogóle wreszcie postępowanie prokuratury ruszyło. Zrobiłem tą skandaliczną konferencję i się zaczęło. Okazało się, że jak przesłuchano 100 kobiet zatrzymanych w tej izbie zatrzymań przed tym gwałtem, 10 z nich było zgwałconych. Jedna popełniła samobójstwo i nie żyje. Ten gliniarz dostał 3 lata więzienia bez zawieszenia. W izbie zatrzymań jest kamera zainstalowana. Jeżeli pan uważa, że to... Czy tylko z tego właśnie, jakie kierunki studiów wybierają ludzie? Czy one są zgodne właśnie z polityką społeczno-gospodarczą danego rządu, czy nie? Jeśli stawiamy na energetykę, to jakim absurdem jest w ogóle, żeby za drugi kierunek studiów związanych z energetyką student musiał płacić? Tylko niektóre, bo trudno mówić o wszystkim.
Proszę pytanie tutaj, już idę do pana.
Po wprowadzeniu fiducjarnej emisji pieniądza w naszym kraju, czyli emisji na poczet długu, Polska traci bardzo duże pieniądze, które ocenia się na około 30 miliardów dolarów z tytułu renty emisyjnej. Czy pańska partia weźmie się za ten temat, czy nie? Dziękuję.
W życie. One są niestety drobnymi zmianami. Ja żałuję, że nie weszły te najważniejsze. I dlatego założyliśmy nową partię, żeby prawdziwe zmiany wprowadzić w życie. Jakie to są, proszę Państwa, zmiany? Pierwsza podstawowa zasada: zgłoś i działaj. Ja przychodzę tutaj do urzędu, zawiadamiam, że rozpoczynam prowadzenie kawiarni czy restauracji. I nic mnie więcej jako obywatela nie obchodzi. Wszystkie brakujące zaświadczenia, zgody, sanepidy ma załatwić urząd. Od tego urząd jest, żeby nie kontrolować, sprawdzać, tylko pomagać. Jeżeli wreszcie nie zmienimy tych relacji, że urzędnicy będą właśnie... Ale proszę Państwa, tak jest w Anglii, tak jest we Francji, tak jest w Niemczech, musi być tak w Polsce. Trzeba wreszcie właśnie dlatego, żeby do Sejmu weszli nowi ludzie, tacy jak w ruchu Palikota, żeby oni mieli odwagę dokonać tych zmian, bo ci, którzy są w polityce od 10 lat, są tak powiązani, tak uwikłani z tymi urzędami, że oni nigdy nie wprowadzą nasze ugrupowanie Ruch Palikota. Jeśli chcecie Państwo kraju nowoczesnego, jeśli chcecie Państwo dać szansę polskiej nauce, przypomnę, żaden polski uniwersytet nie jest wśród 300 najlepszych na świecie. Zaangażujcie się Państwo w Ruch Palikota, przyłączcie się do nas, zmieńmy Polskę, dajmy sobie szansę. Bardzo proszę o pytania, zapraszam bliżej, będę podpisywał książki.